Hello ziomki, witajcie, w... mam na imię Kaziu, witajcie w kolejnej części Evil Within. Trochę mi się pominęło, ale po tej bramie po prostu musiałem uciekać przed większą hordą zombie i wpadłem do wody, bo był most. I tak się uratowałem. Odkryłem też parę ciekawych rzeczy, że mamy strzelbę, dwulufówkę. Zawsze się przyda. Oj, sorry. No ale co, idziemy dalej. Bierzemy naboje. Włazimy po schodach. Tu mi się drzwi same otwierają. Normalnie bym w nie nie wszedł, bo się same otworzyły. Ale co ja tam wiem o życiu. Zajebiście.
Shit.
Dobra. Mm. Tu są jakieś drzwi, które też się same otwierają. Więc wejdę tu. Dalej butelkę. Yy. Aha. Zajebiście trafiłem, nie? Szkoda mi trochę naboju, no ale co zrobisz? Coś tu jest ciekawego? A jest. No popatrz. Tu dalej nie idę, bo się boję. <laughs> Nie no, dobra. Hmm. Idziemy tu. Siekierka się przyda. Wiadomo, zawsze lepiej mieć siekierkę, a nie? Aha, i w ogóle podnieś to, dziadu. No gdzie to spadło? No. Bo lepiej zawsze być uleczonym do końca. Uo! Ćpanie. O, jaka faza! Nie wiesz. O kurde. O, ale mnie sponiewierało. O Boże. Już wszystko ok, wszystko gra, to dobrze. Dobrze, bierzemy to.
Oh, God. No.
Oh God, no. Hoja, hoja!
No, don't shoot.
A to ten lekarz.
I'm not one of them. I'm a doctor, Marcelo Jimenez.
Jimenez.
You were in the ambulance before it crashed, right?
Yes, we're lucky to be alive.
Have you seen anyone else?
My patient Leslie. I saw him running up ahead, but...
But?
Come this way. Quietly, mind you.
Have a look for yourself. Those things chased me all the way into the village.
No nieźle.
Me too.
Ten z pistoletem, no nie mów, że się umiem obsługiwać pistoletami.
They're all over the place.
Co to za zombie z pistoletami?
Leslie went through that gate. Good Lord.
There are too many to shoot our way through.
One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun.
If you say so.
Gdzie on polos? A, zajebiście.
Ah! Damnable thing. There is a crank on the terrace. You'll need to operate it if I'm to pass through.
No to przełaź, a my idziemy już.
Over here! Here! Hey! Over here! That's right, this way!
Hm.
That old guy's gonna get himself killed.
Dawaj, mam siekierę. Nie. O, zajebiście. Nie boję się. Ej, siekiera jest zarąb... Aha. Inoros. Nie. Chyba mnie nie widział. Chyba mnie widział. No to dziad. Dobra, pot. Nie całkiem, teraz pot. Czemu ja zawsze mam taki zjebany... Mhm.
Out of ammo?
Dobra, bierzemy dwururkę, no bo co? Giń! <laughs> Ej, ten ożył! Giń. Już nie ożyjesz. Nie dam ci. A tu otwórz gdzieś było. O, zapałki. O Jezu. Gnoju. Giń. I się pol.
Dobra. Tam jest gnój, co strzela. O! Ej, tu mogę fajnie kogoś złapać w tą pułapeczkę. A, w tą też. <laughs> Co za gówno, nie widziałem tego. To dwóch zombie już mogę tam złapać. Dobra, włazimy. Zobaczymy, co jest do góry. Co to jest? Ślepiając głowica do agonii. Hmm, ciekawe. Części. Gluty. I to chyba by było na tyle. Hmm. Tu jest jeszcze dziad. Tego, tego nie widziałem. Wiem, co z nim zrobię. Ej, ty! Tu, ej. Widzisz? Tu ci mrugam, ej. Ej! Uh! No co za dziad, nie widzi tego, ej. No serio. O, biegnie. Dobrze. Dobra, dobra nasza. Chodź tu. No chodź tu. Mam cię przywołać? Ej. Uuu! No co za debil. Ej, ty gnoju. No i mnie trafił. No ej, no teraz ci się odpoczywać zachciało. No tamten do mnie kamper pieprzony, kurwa. Gnój. Na ten debil tak serio? No chodź, powoli. No i jesteś ujebany. <laughs> No chodź. No chodź. Przywitasz się z siekierką. <laughs> Jaraj się.
Nie no. Okej, przyda się. Chuj, że nie wiadomo skąd pochodzi. Ja mogę ćpać. No, zarobiście. Przeładowany, przeładowany. Kurde, jak mnie ten gnój denerwuje. On ma mnie na shot, na dwa szoty. Można tu jakoś z tyłu przejść. Po co mam podpalę? And I just want you to know. Chowaj się. Może jak strzeli? Tam już chyba nikogo nie ma innego. Nie, no ja jego ilu ich tam jest jeszcze. Ej, ty, tu jestem. Uuu. No, strzelaj. I teraz biegnę ci wpierdolić, nie? Podnieś cokolwiek on ma. To się przyda. Mm. <laughs> Nie wiem, że tylko jeden został. Że wszystkich wystrzelałem. No zajebiście. Czemu ja zawsze nigdy za drugim razem nie mogę trafić jej? Chyba się stresuję. No serio?
Out of ammo?
Nie, tak nie może być. No nie mam nic. Aha, zajebiście, że ona mnie bije, nie? Nie, nie mogę umrzeć. Nie podnoś tego. Uciekaj. Nie!
Great. There's gotta be something that'll get through this. Maybe a chainsaw or something.
No, piła łańcuchowa by się przydała. Ej, a gdzie jest ta dzikuska? Kurde, tyle razy w nią nie trafiłem, nie? O! No i co? Teraz nie jesteś taka cwana. Wszystko straciłem. Trochę życia przynajmniej.
Tam jest ten cweluch. No, to Lipton. Kusza agonia.
Out of ammo?
Zmieniamy. Wybuchowy bełt. I co teraz? Cweluchu. <laughs> Gnoju. Bierę harpun. Butelka na razie mi niepotrzebna. To jest pełno gnoi, a nie wiem co mam robić jej. O, może jakaś... O, shotgun! Bierę! Dajcie mi... O, to może być. Jedną półkę tylko sprawdziłeś, ty debilu. Użyj se. Sztachnij się! Dobra. Mam cztery naboje w strzelbie, ale strzelba to mi się przyda później. Ku- a kusza zarąbista sprawa, nie? O, nie, ej. Super, to mi przypomina walkę z bossem. Bierę pistolet. Może jest, może nie umiem celować. Jeszcze! O, bierzemy. Aż rzucę butelką z radości. I je. Nie się zlecą zaraz jakieś szmoty. Jest jakiś tu cwaniak?
How did you get it open so quickly?
You're welcome to give it a try.
Please, time is of the essence. It is imperative we find Leslie before anything should happen to him.
Experiment number four.
Dobra, spierdalaj.
Subject numbers four through
Bierzemy go z ukrycia! Dziada. Ale nie mogę go spalić. No to nie, nie fajnie. Ogólnie tu mam pułapkę, ale może mi się przyda. Tu, o. No patrz, przyda mi się szybciej niż myślałem.
Ta dzisiejsza młodzież. O kurwa. Unika... Możesz skradać się. No super, ej. Teraz mi to powiedzieliście. Jak ją tak wyjebało w trzy dupy. Pewnie jeszcze jest jakiś cweluch.
Out of ammo?
Nie, nie mów. Ej, no serio? Jak on wylazł? Jak ja mam go ubić? Nie wiem jak... Off. No tak. A mogę ją rozbroić? Mogę? Zatrzymywanie wskazówki. Okej. No, dobra, ziomki. To by było na tyle na razie. Nie wiem, nie udało mi się za dużo przejść. W ogóle nie wiem, co mam zrobić. No, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, no i oczywiście pozostańcie cool. Bye!